Odcinek trzeci, zgadnij kto to. Nagrywamy dzisiaj trzecią część Giga Zgadnij Kto to, czyli serię, którą bardzo polubiliście i bardzo się dobrze przyjęła. Ja też lubię ją nagrywać. I dzisiaj mamy gości.
Dzień dobry.
Hejo.
Dzień dobry, witamy.
Czajnika i Julkę. A w mojej drużynie Kamilos.
Rozwalimy ich.
Ja.
Kurde, nie wiem, co wybieramy. Co gdzie mogli położyć?
Ja bym wybrała tą.
Dlaczego jakąś ze środka?
Nie wiem.
Dobra, stary. Ej, powiedziałeś dzisiaj, że tylko Pedro dzisiaj mówi stary, ja to ciebie też mówię stary.
Nagle zaczęłaś.
Nie, ja mówiłam pierwsza. Robimy tak jak z Karolem, że kręcę cię i ty na to, co staniesz, to wybieramy.
No dobra. O Jezu, tutaj podepczę połowę!
No, stań na któreś.
Tylko nie pokazuj im, nie pokazuj im. No co ty, jak ty, kochanie, podnosisz, no żeby nie widzieli.
O, ja wiem, kto to.
Easy.
Boss bitch.
No jeszcze no powiesz.
Uwaga. Nie było jej jeszcze. Naszą zbycz klimowską.
Okej, mamy generalnie dwie opcje, albo zadawać pewne pytania, albo totalnie głupie, które nie mają sensu.
Mhm.
Którą opcję wybieramy? Naradźmy się. Głupie, tak jest, to jest to.
Nie, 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 nie głupie.
Uwaga. Mój merch od wczoraj jest już na Mones i są 4 produkty. Macie taką piękną scrunchie moneskową, macie skarpeteczki moneskowe, dresiki z taką dupą. To jest kolekcja Basic i nazywa się I am your friend, czyli to jest dla nas, dla moich widzów, bo jesteście moje psiapsi i to jest I am your friend. Musicie mieć to. Sim, sam, sum.
Kurde, ona nie kłamała, zawsze wystawia nożyczki.
Sim, sam, sum.
No patrz ją.
Sim, sam, sum.
No nie! No nie!
Mamy pytanko pierwsze, już przekminione. Czy wasza postać ma dekolt?
Przegraliśmy.
Lila ma.
W sumie Julka też ma i Błoński też ma, no.
Błoński też ma. Błoński.
Czyli prawie połowa, zajebiście.
Tak.
Piona.
Żeby was nie oszukiwać, odpowiemy szczerze, że nie.
Jest!
Nie ma!
Nie ma.
Ma, żartowałem, ma!
Ma?
Ma!
To jeszcze lepiej!
To mamy zajebiście!
Jeszcze lepiej, właśnie mają jeszcze lepiej.
On nie ma.
Pokaż, kto!
Fris.
To prawie wszyscy płci męskiej.
Przemek nie ma. On nie ma. On też nie ma.
Czajnik nie ma.
On też, on też.
Fagata też nie ma.
Fagata też nie ma.
Bo co ja chciałem zadać?
No.
Czy na zdjęciu ich postaci widać...
Ja myślałam o uśmiechu. Zęby. Czy widać zęby?
Się śmieje?
To było zajebiste pytanie.
Tak.
No możemy pójść twoją taktyką, ale jak stracimy ten punkt, to będzie na ciebie.
No dobrze, no możemy pójść.
Gościu, co teraz przegrał w Sim Samsung.
Sim Samsung. Co to jest kurwa Sim Samsung?
Nie wiem.
To pytanie was zniszczy. Jesteście na to gotowi?
No.
Czy na zdjęciu waszej postaci widać palce?
Nie!
Okej.
Czyli tak.
Weź tak od razu nie mów. Trzeba się tak zastanowić. No nie wiem, no nie wiem! <laughs> Chyba nie!
Jest jedna taka postać, która ma wątpliwości. Fagata. Nie wiem, czy widać. To może być potencjalnie Fagata, chyba że moja wali f***a, a pewnie wali chuja.
W większości osób mnie chyba nie widać.
Tak.
Czyli to nie jest Lil Masti. To nie jest Agnieszka Grzelak.
Lila też nie.
No poczekaj, nie no, nie widać, czyli Lila zostaje. Na jej zdjęciu nie widać, no to przecież zostaje.
Aha, nie widać, no.
Lexi widać, czyli robi out. U Dubiela widać paluchy. U Boxdela
Nie! Patrz! Tu, teraz dopiero zauważyłam.
widać paluchy.
U kartoni.
U Boxdela widać paluchy i kartoni też jest podejrzane.
Ale właśnie, to jest podejrzane.
Content to jest dobry pomysł, tylko trzeba coś wymyślić takiego naprawdę, co od razu będą wiedzieć, że okej, ta nie, a ta tak.
Jak ich rozwalimy.
No, na razie przegrałeś z Monią.
Ale luz, to tylko Sim Samsung. To jest nic nieznacząca gra. I napiszcie w komentarzu, czy, jak wy to nazywacie. Papier, kamień, nożyce, 3, 4, Sim Samsung.
3 po 3.
Czy wasza postać
Nie.
prowadzi systematycznie kanał? Systematycznie, czyli ma określony dzień i się go stosuje.
To chyba nie jest systematyczne, nie?
Nie.
Muszę się zastanowić, czyli coś takich nie basic osób, czyli na przykład nie Wersow już.
No, no.
No jest. Jest, no jest, ma napisane na tym. Jest, to jesteśmy zniszczeni. Dobra, nie owijajmy w bawełnę. Tak.
Zamykamy Kacpra, zamykamy Marcysię.
I zamykamy Lilę.
Lilę też.
Lila nagrywa bardziej tak, nie for fun, tylko że tak rzadziej niż częściej.
No tak. I w sumie, kurde, Lil Masti, też się nad nią waham.
Lil Masti.
A sprawdź, stary, czy ona systematycznie.
Mogę sprawdzić.
80% jestem pewna, że mają fagatę.
10 dni temu, 13, 2 tygodnie, miesiąc, miesiąc, 2 miesiące.
Ona wstawia 2 razy w miesiącu. Odcinek.
Zostawmy ją na razie.
No dobra, zostawmy.
Ja bym ją zostawiła.
Można zapytać na przykład też o uszy. Czy widać dwa ucha?
Uszy?
Uszy? Uszy? Czy jedno ucho, albo mniej?
A strzelamy teraz? Czy mają Natsu?
Ryzykujemy?
No.
No dobra.
Bo jak nie, to po prostu zakryjmy Natsu i tyle.
No tak.
Mam dwa do wyboru, które byście chcieli?
Pierwsze.
No dobra.
Sam sobie wybiorę, które to jest, więc tak jakby nie ma większego znaczenia. Czy na zdjęciu waszej postaci widać dwa uszy? Ucha, jak zwał, tak zwał.
Kurczę, no, jeżeli chodzi o dwa widoczne uszy, to niestety nie.
Na pewno nie Patec, bo nie widać dwóch uszu.
Mhm.
Na pewno nie Friz, bo widać dwa uszy, ewidentnie.
U Friza też.
Przemek Pro może zostać, bo jest tylko jedno ucho. Natsu może zostać, bo ma tylko jedno ucho.
Nie jedno, no.
No ta Lil Masti jest problematyczna, ale musieli sprawdzić.
No, no, no. No, czyli na pewno Natsu albo Lil Masti.
Czyli...
Bartek ewidentnie widać dwa uszy.
Bartek, ludzie nie wiedzą, że to jest Bartek.
<laughs> Da, nie wiedzą. Ludzie nie wiedzą.
Zgadnijmy, bo ja wydaje mi się, że to może być Natsu, a wtedy ich zmieciemy, a oni mówią, że nas zmiotą.
No dobra, ryzykujemy.
Zostały dziewczyny, u których nie widać dwóch uszu, więc mamy w tym momencie 2, 4, 6 postaci.
Dobra, mamy mocne teraz info dla was. Uwaga.
Dawaj.
Chcemy strzelić osobę.
Ej, ale wy wiecie, że się pomylicie.
Słuchaj, słuchaj, nie groź, nie groź.
My, wiesz.
Czy waszą osobą jest Natsu?
Moi drodzy, proszę was.
Jesteście pewni tego, co powiedzieliście?
Tak.
Tak.
Co? Ej, dlaczego?
Ja obstawiam, że mieliście fagatę!
Bo Monika się właśnie zastanawiała, czy wy nie macie, bo po tym pytaniu, że kto wstawia regularnie, zauważyłem, że wy musieliście sprawdzić, czy na przykład taka osoba jak Patec czy Wersow, to jest logiczne, że oni mają regularnie.
Że stawiam regularnie, a
Więc to musiała być osoba, która nie bylibyście pewni, czy regularnie wstawia.
Wyjawiłeś się ty.
Więc wahaliśmy się pomiędzy Lil Masti, a właśnie Natsu.
Ja byłam przekonana, że wy macie fagatę!
Czyli co?
Szacun.
1, 0.
rozjechaliśmy was, krótko mówiąc.
Szacun.
No, mówiłam, że cwaniaczki to później przegrywają.
Szacun.
A runda druga.
Natsu spowodowała, że niestety straciliśmy punkt, więc zaryzykujemy tym razem w tę kartę.
Ojej, ja niestety o panu Ginoldzie nie wiem nic.
Teraz stwierdziliśmy, że ja wybiorę, bo strasznie nie chcę wybrać osoby, którą wybierałam w poprzednich odcinkach, bo to będzie trochę nudne. I wybiorę... Dobra, to. Ty pierwszy patrz.
3, 4, 3, 4, 3, 4.
3, 4. 3, 4.
My nawet bez pytania już.
No nie wiem, czy jesteście tacy pewni, ej, spokojnie. Proponuję ten różowy. Tylko żeby wyraźnie zaznaczyć, że chodzi o jakiś kolor różowy, wykluczając usta, bo tylko usta mogą być różowe, a to wywali połowę osób. Czy na zdjęciu waszej postaci widnieje kolor różowy, nie licząc ust?
Ja nie wiem, czy to jest taki różowy.
No bo to jest takie trochę...
Trochę to zieleń taka jakby.
<laughs> Jest trochę różowego, no.
Jest trochę.
No to przecież zostały nam tylko 5 czy 4 postaci. Freeze, do widzenia. Marcin, do widzenia.
Patec tak samo.
Mega mocne.
Ej, ale na przykład patrz, Lila ma różowy, ta Aga ma różowy,
Aga też ma.
Lexi ma taki fioletowo-różowy, poświatę taką, ale czemu?
Przemek też ma taki różowy. Trochę nas rozwalili.
No trochę, nie wiem czemu oni w ogóle akurat takie pytanie zadali.
Nic oprócz usta.
No to są usta. Usta są wyłączone, więc usta miały być z wyjątkiem ust.
Lila zostaje.
Nie, no Lila ewidentnie ma różowe rzeczy. Kartoni?
Ma różowe policzki.
Kurde, no ma różowe policzki.
I to jest już podchwytliwe.
Wiesz, że zostało im mniej niż nam zostało w pierwszej rundzie?
Weź, dziewczyno.
Ja bym zostawił, bo Kamil powiedział coś takiego, że no trochę odcień wpada w zieleń. Pierwsze, co mu mogło przyjść do głowy, to zieleń, dlatego że ona ma zieloną sukienkę.
Marcysia tak samo odpada.
No i Wersow też nie ma nic różowego. Jej kolorem jest beżowy ewidentnie.
Ja bym na przykład zdjęła Natsu, bo ona mnie myli przez to. Bo wiem, że ich nie ma.
Jak to nie ma? <laughs> Nie, ja nie jestem pewny, przecież ma różowy. Nigdy nic nie wiadomo.
Dobra.
Już?
Tak.
W takim razie pytanie brzmi, Czy wasza postać jest w publicznym związku?
Poczekaj, bo ja nie wiem, kogo my mamy. No i skąd ja mam wiedzieć?
Co dla ciebie oznacza publiczny związek?
Że wy wiecie, że oni są w związku, niekoniecznie...
Ale poczekaj, bo to mogą prywatnie wiedzieć.
Nie, że nie wiecie przez to, że prywatnie ich znacie, tylko że publicznie wiecie, że oni są w związku.
Na zdjęciach, na filmach i tak dalej.
Sprawdzę, upewnię się, czy na pewno.
To może być wersówka. Albo Lila, bo to jest taki...
Albo Lila to jest mega tak.
U Marcysia też ma...
Albo Marcin, albo Frizber. Jest bardzo dużo możliwości, moja.
No.
Jest!
No, jest!
Jest w związku.
Jest!
Patec odpada.
Jezu, weszło w tą dziurę. Czyli on odpada, on też odpada, on też odpada, no bo on nie ma publicznego.
Przemek tak samo. Gatface Skilla.
On też nie ma publicznego. Nie.
Boxdel ma publiczny?
Nie ma!
Jak się zapytałam, co dla was oznacza bycie w związku publicznym?
To, że ta osoba ma być pokazywana przez tą osobę, że publicznie, że na przykład na filmach, na zdjęciach i tak dalej. Boxdel nie pokazuje takiej osoby, więc...
Pokazywał.
Ale teraz!
A jak ma ten sam związek? No wiecie, o co chodzi. On jej piosenkę nagrywał. Nawet.
No to zostawmy go.
No zostawmy go.
Podpowiedziałem, żeby nie było, bo ja nie, wiecie, chcę grać fair. W otwarte karty, w odsłoniętych ludzi. Oni by wywalili połowę tych ludzi i wywaliliby naszego zioma.
Wiem, bo generalnie oni...
Oni nawet nie wiedzą.
Czy na zdjęciu waszej postaci
Na zdjęciu postaci
No.
jest jakakolwiek biżuteria?
jest jakakolwiek biżuteria. I pragnę powiedzieć, że zegarki to biżuteria, a u mnie jest na zdjęciu zegarek widać, kawałek zegarka.
O, to...
Czekaj, czekaj, czekaj.
O! No, tu!
Ale tak, tak!
Jest, ma!
Przemek to nie jest.
Słuchaj, to jest, nie, to jesteś ty albo kartonik.
Kurwa, ta karta nie może być mocna, nie?
No.
Tutaj no nie ma biżuterii. A to nic.
Zapytałem się ich, czy a Freeze aparat się liczy jako biżuteria, czy nie? Wtedy pomyślałem, że a, pewnie mamy Freeza i chcemy to powiedzieć, żeby nie zakryli.
To weź się spytaj.
Ej, a na przykład aparat na zęby liczymy jako biżuteria?
No to chyba nie jest biżuteria, nie?
No to nie, raczej nie jest biżuteria.
Tak mi się wydaje, że to chyba nie jest biżuteria.
A co?
A, ciekawy byłem.
Zaliczyliście jako biżuterię?
Nie.
Nie.
Ale ściemniają.
Tak. <laughs>
Centymetr zegarka od mojego wujka załapał się na moim zdjęciu, więc uważam, że zegarek jest biżuterią. Ewidentnie, jakbyśmy wpisali to.
Co ty gadasz za głupoty? To ja ci kupiłam ten zegarek.
Nie, ten jest od wujka. Naprawdę. Kartoni ma, pani Agnieszka ma i Lila ma.
Lila ma.
Czy wasza osoba jest kontrowersyjna? Czyli, że przeklina, albo kiedyś była kontrowersyjna, wiecie.
Aha.
Przeklina!
To wszyscy.
<laughs>
Przeklina. Ona nie przeklina, ona nie przeklina, on nie przeklina.
Boże, czemu ty nie mówisz imion tych osób?
Nie wiem. On.
Tylko mówisz ona przeklina, ona!
Czekaj.
Julia Żugaj?
O nie!
Broń Boże, tym bardziej! O nie, kochana, do snu!
O nie! <laughs> Czy czajnik przeklina?
Kurwa.
Boxdel 100%.
No co ty gadasz?
Że jest bardziej kontrowersyjna niż nie.
Ale powiedział, jest bardziej, czyli Masti zakrywajmy.
Ale Mona, i uwierz mi.
Boxdel? Tak?
Chyba raczej prędzej ja niż kartonie, no tak mi się wydaje.
To idziemy w ciebie.
Mogli walnąć, no dawaj, może jestem tam, może akurat się trafiłem.
Dobra, strzelamy!
O, dobra, no.
I żeby było jasne, to jest decyzja Julki, proszę bardzo.
Co ty gadasz? <laughs> Czy to jest czajnik?
Może!
Tak! Ha! A może mogę teraz ja wam strzelić?
Tak!
Możesz, dawaj.
Czy jest to Boxdel?
Kurde!
Nie!
Kurde!
Pierwszym pytaniem.
Ostatnio Ginold mówił, że wyzywam łysych. To nieprawda, to w ogóle nie jest prawda. Ja po prostu... Oni są po prostu śmieszne i tyle, dlatego się śmiałam. Akceptuję wszystkich, toleruję, lubię i ja jestem w ogóle przyjazna, otwarta, miła.
Mamy 1 do 1, także teraz jest finałowa.
Tak, finałowa runda.
Teraz jest presja.
O no!
Uwaga. Dobra, którą tak stary czujesz, wiesz?
Którą czuję? Czuję Tom.
Ej, ja też na nią patrzyłam. On jest teraz w Goldsach, w ogóle wiecie sobie. Mamy Kacpra.
Nie. Tutaj nie ma problemu, tutaj i tak wygramy, tutaj jesteśmy najlepsi. A teraz gramy w czwórkę. Ostatni żywy wygrywa.
Dobra. 3, 4. Czemu powiedziałam 3, 4 zamiast Sim Sam Sum?
Każdy nic się
Nic.
Dobra, 3,
nie dzieje.
Sim, sam, sum. Oho, ho, ho, ho.
Dobra, masz to.
Teraz my.
Masz to luz, spokojnie.
Sim, sam, sum.
Pięknie.
Fun fact, ja jestem najlepsza w 3-4.
Fun fact, to jest sama prawda.
3-4 może tak, ale czy w Simpsonsów?
<laughs> Czy wasza postać zawalczyła na jakiejkolwiek gali?
Czemu oni zawsze tak te pytania potrafią, kurde, dobrze wymyślić?
Nie wiem, Monia.
Zaraz się zdenerwuję. Nie pamiętam w sumie.
Ja też.
Chociaż sprawdzimy.
Czekajcie, sprawdzimy.
Sprawdzacie, wy nie wal ściemy.
Czekaj, tak.
Tak, tak.
Patecki nie. Przemek Pro nie walczył, proszę go zdjąć. Wersow nie walczyła, do widzenia.
Oj, przepraszam.
Oła, Marcysia nie walczyła, prawda? Tu się nie mylę chyba, Marcysia nie walczyła.
Nie.
Czemu akurat idealnie trafili tak samo jak z tamtym?
Oni jakoś widzą te nasze karty.
No.
Połowa ludzi od razu wyeliminowana.
No, bardzo ładnie.
A jakby zapytać o ksywki? Czy ksywka składa się z dwóch?
Boże, Monia, ale ty masz super pomysły, no.
No. Jakby zapytać, czy tutaj na zdjęciu... Wiem, chodź
Czy na zdjęciu, jak są podpisane, to ksywka, czy imię i nazwisko, że czy ta osoba ma na tym zdjęciu ksywkę?
Jest ksywka, czy imię i nazwisko? Nie, czy po prostu jest ksywka?
Tak.
Ksywka!
Tu jest ksywka, więc zostawiamy. Patecki to jest nazwisko. Nie, Patec on ma, tak? Nie, Patecki ma.
Patecki ma.
Ej, jakie pajace.
Mona, tak szczerze, to oni się tak trochę zaśmiali i ja tak wpadło mi w oko, że jest Przemek Pro.
Co?
Bo przecież Przemek Pro jako całość to jest ksywka, ale samo Przemek to jest imię, więc wiesz, o co mi chodzi?
No. No.
Ja czuję, że on
Przemek Pro to jest ksywka, to nie jest ten.
to nie jest imię tylko.
Dobra, zostawiamy ksywki.
Możecie mnie nie męczyć. Nie ma dzwonienia.
Czyli Marcysia usuwamy.
Marcysia usuwana. I tak samo...
Lexi usuwamy.
Ej, Patecki to jest nazwisko!
Tak.
Oczywiście, że tak.
Kurde, no nie, no słabo nam poszło teraz, no.
No.
Czy jeżeli nasza osoba, czy wasza osoba była w federacji, to czy grała w piłkę?
Wiesz, że mamy przewalone? Słyszymy?
Ej, skłammy.
Nie, nie, nie możemy. A może...
Najpierw skłamcie, a potem powiecie.
Nie, nie grała.
Nie grała?
Tak! Grała!
Nie no, oni nas próbują wyprowadzić z równowagi.
Musicie się dogadać!
Ej.
Ale chciałam tak skłamać na chwilę.
No ja też.
Ej.
O to chodzi, że wy musicie być zgodni.
Odpowiedź jest 50 na 50.
Grała!
Grała?
Grała!
Grała.
Marcin Dubiel, moi drodzy, niestety bramek nie strzelał. Może jakieś inne gole strzela, ale na pewno nie te na Move Federation. Lexi tym samym nie miała okazji jeszcze wystąpić, więc nie grała w piłkę. Na pewno gole sobie strzelała. Nie wiem z kim.
Ej, zostanie im bardzo... Ej, musimy strzelać.
Tak szczerze, ja bym strzelał i strzelałbym w Przemka.
Lil Masti, ona się tylko bije po mordach. Fagata nie brała udziału w słynnym Move Federation, na którym kopnąłem Tyburskiego.
Kurde, 3 osoby im zostały? Nie, no nie. To są jakieś żarty chyba.
Ja bym zapytał, czy jest członkiem Goats? Dajcie mi jeszcze fory możemy.
O.
Czy wasza postać ma na ubraniu jakiś znaczek, jakieś coś?
No znaczek jakieś coś ma.
Czyli Wersówka nie ma.
Czyli ona nie ma. On nie ma.
Lil Masti i Kartoni też nie mają. Crusher też nie. Budda też nie.
Ona ma, on ma, on ma, on ma.
Dobra, teraz wy.
Czy wasza postać należy do Goats?
Oski, ty nie podpowiadasz czasem im, jakie my mamy postaci?
A skąd on ma wiedzieć?
Skąd mam wiedzieć?
Przecież on nie wie, on cały czas z nami siedzi.
Że był w odcinku u nich, czy należy?
W sumie tego jednego tak czy siak nie było, ale należy. Należy do Goats.
Należy, że do tej piątki.
Tak!
Tak.
Tak.
Tak!
Tak.
W sensie wcześniej już tak go wyeliminowaliśmy, więc to pytanie było kompletnie bez sensu, ale...
No, bez sensu.
Czy
Wasza postać ma uśmiech!
uśmiech z zębami, że widać jej zęby na zdjęciu?
Trochę tak, trochę tak.
No nie, no nie widać, nie widać.
Nie widać?
Nie widać.
Nie, nie widać.
To się zaczęło zapytać.
Uważaj, Pedro.
Ja wiem, kogo mają. Stary, wiem, kogo mają.
A ty skąd wiesz niby?
Bo się zastanawiali tak długo, a na pewno to jest Gatway Skilla, który w ogóle nawet mu ust nie widać.
Ale oni fejkowali teraz.
Zgadujecie?
Dawajcie, bo się nie mogę doczekać!
<laughs> Dobra, strzelaj.
Czy to jest Kacper Błoński?
Dziękujemy.
A czy wasz to Godface Killa?
Tak?
Tak. Stwierdziliśmy, że na początku filmu, przed tym jak zaczęliśmy nagrywać, że przegrana drużyna <laughs> niestety w tym momencie jesteśmy to my. Po prostu widzowie zdecydują w ankiecie na Instagramie, tutaj są nasze Instagramy, co mamy zrobić, a oni wybiorą z
Okej. Mhm.
Tak, my wybierzemy.
tych waszych.
Proponuję, żebyście wybrali coś może jako dobry uczynek, właśnie coś charytatywnego zaproponujcie, żeby zrobili.
Dokładnie tak.
Jest...
Albo coś dla was, albo my jakieś takie hardkorowe wyzwanie, co chcecie.
Mhm.
Obejdzie się, ale napiszcie.
Albo na przykład, nie wiem, dzień wspa dla nas.
Ej, no to jest kara, to jest kara.
I widzimy się w kolejnym Zgadnij Kto to. Piszcie w komentarzu, kogo chcecie następnego.